One, two, you hear the clock ticking. Tick tock. You about to stop living. Tick tock. I want you to remember me. Tick tock. But the day don't have.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w filmiku, y, co, w którym pokażę, co zmieniło się w kwadratowej ściemie. W ciemy, ściemie. Zrobiłem fajny domek, czego nie nagrywałem. Tu są skrzynki, skrzyneczka, że sobie na kopalnię. No i tu na górze jest magazyn. Tak. Tym jest jedzonko. Są koble, dyrty i tak dalej. Narzędzia takie inne. Surowce. Jeszcze na razie pusto. Drewno. Jak widzicie, już mam żelazne kół. I tu jestem wykokszony. Kako skórzany napierśnik. No i tu jest moja hodowla. O, już trzcina urosła. Pyk. Trzcina. Mhm. No to, to, to już byłoby tak naprawdę na tyle w tym odcinku. Ale dobra. Ale tych krótkich nie będę wstawiać. Tylko to. Huh. Dobra. Tu jeszcze muszę zwiedzić, co jest na tej górze. A tu byłem. Może co, tak ostatnio szukałem jakichś cave'ów, znalazłem, wykopałem wszystko, sam węgiel. Kam. Tu byłem? Byłem, tak byłem. Łops, nie zauważyłem nic. Dobra. Pewnie mi było cicho słychać, ale tam coś tam mruczyłem pod nosem. Nie, właśnie coś mi się zrobiło z mikrofonem, że mnie tak cicho słychać. Ostatnio na wszystkich filmikach mnie na pewno dobrze słychać, bo sam słuchałem. Mi jest dobrze słychać. To drzewko wykopię. Zetnę. O. Jest achievement, osiąganie drewna. Super. Super achievement normalnie. Dobra, nie będę się tutaj błąkał. What the fuck? Yo.
Dobra, tu tutaj to odniosę. I niestety się już pożegnam. Bo w tym odcinku miałem taki plan, że zrobić naprawdę najkrótszy odcinek chyba w całej historii. Żeby tylko pokazać, jak to wygląda. Więc tak, to już byłby koniec. Tak, więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.